No siema, Damian z tej strony i dziś nie opowiem wam żadnej historii. Ponieważ jest to 10. odcinek mojego krótkiego podcastu, to postanowiłem poruszyć tutaj temat bardzo ogólny, ale też taki, który podsumuje co nieco z tego, co opowiedziałem do tej pory. Czyli po co tak właściwie mamy w ogóle trenować? Po co trenować? I z jednej strony przypomina mi to mnóstwo takich wypowiedzi w stylu: po co ci to, w ogóle na co się tak męczyć, nie lepiej iść zrobić coś, nie wiem, posiedzieć przy telewizorze, iść z dziewczyną na randkę i tak dalej, zrobić coś pożytecznego. Ale w gruncie rzeczy sama idea treningu jako takiego, i nie mówię tutaj o treningu tylko stricte fizycznym, czy tam do jakiegoś konkretnego sportu, ale o idei treningu, tego, że sprawdzamy się, nie wiem, uczymy się czegoś na bieżąco, tak naprawdę bardzo nam może pomóc w życiu. O co mi tutaj chodzi? Już sama nauka w szkole podstawowej, czy tam w dalszych etapach nauczania jest pewnego rodzaju treningiem. Owszem, system edukacji jest jaki jest. Ja przynajmniej pamiętam ze swoich czasów, że za bardzo nam nie mówiono, w jaki sposób się uczyć, tylko mówiono, żeby się uczyć, tak? No to wtedy się czytało na pałę i tak dalej, nie było żadnych technik szybkiego zapamiętywania, żadnych wskazówek dotyczących tego, jak tworzyć notatki, ile się uczyć codziennie. Po prostu miałeś cel, naucz się na następną klasówkę i chuj, radź sobie sam, człowieku, nie? No to jest kiepskie, ale mimo wszystko zmuszało nas to do niejakiego treningu, do ćwiczenia się, do czytania, do doskonalenia swoich umiejętności.
Potem na różnych lekcjach zmuszało nas też do doskonalenia umiejętności przekazywania tych informacji, których się nauczyliśmy. Jakkolwiek by to nie było robione topornie, to jednak uczyliśmy się przemawiać na przykład przy całej klasie, nie wiem, czytając jakieś wypracowanie, czy odpowiadając na pytania. To też jest ważne, bo było tam te kilkanaście czy kilkadziesiąt osób, które cię słuchały, ty musiałeś odpowiadać, no i mówiłeś przy wszystkich, przezwyciężając na przykład swój wstyd. No ale odchodząc w ogóle od tej całej szkoły, no chciałem ten temat tylko tak troszeczkę zaczepić. To na początek sam skupimy się na tym, co większość osób uważa za trening. W tym wypadku trening siłowy. No i teraz tak. Przykładowo, jest sobie jakiś ziomuś, w ogóle nigdy nie trenował na siłowni. No tam postanowił troszeczkę naprawić sobie zdrowie, ma lekką nadwagę, chciałby lepiej wyglądać, chciałby lepiej się czuć, coś go tam boli, chciałby to sobie naprawić. Załóżmy, że zabiera się do tego odpowiednio, edukuje się albo szuka sobie trenera na przykład. Trener to jest akurat fajny skrót. To jest troszeczkę tak jakby wykorzystywać cheaty w grach. Oczywiście <laughs> nie uważam tego za żadne oszustwo, po prostu robimy sobie skrót. Tak? Szukamy człowieka, który wie więcej od nas, który już coś przepracował, który przeszedł przez jakieś trudne sytuacje w życiu, który popełnił dużo błędów, których my możemy potem uniknąć. No i ten człowiek nas wszystkiego uczy, układa nam w głowie po prostu ten cały chaos informacyjny, jaki można spotkać na przykład w internecie. No i spoko. Zaczynasz trenować. Na początku wszystko wydaje się takie trudne i skomplikowane. Ciężko ci się skupić na prostym ćwiczeniu. Ciężko ci się skupić na ćwiczeniach bardziej złożonych. Musisz zwracać uwagę na przeróżne rzeczy. No ale co chwilę wysyłasz raporty, jesteś oceniany, dostajesz wskazówki, co dalej poprawić, poprawiasz to i tak z czasem, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc z makrocyklu na makrocykl. Okazuje się, że nauczyłeś się, że już wiesz, jak się wykonuje prawidłowy przysiad, ba, jesteś w stanie go wykonać automatycznie, bez żadnego zastanowienia. No i teraz tak, posiadłeś jakąś umiejętność. Umiejętność, która jest ci teraz potrzebna do dalszego progresowania, coś, co sprawi, że twoje treningi będą bardziej efektywne i nie musisz specjalnie się skupiać na podstawach, więc jesteś już level wyżej, przynajmniej w tym przysiadzie. I teraz analizując ogólnie mechanikę tego, co przed chwilą opisałem, czyli powtórzenia, serie, jednostki treningowe itd., itd. Cały czas doskonalenie wzorców, poddawanie się próbie niejakiej, poddawanie się ocenie kogoś mądrzejszego albo ewentualnie swojej własnej ocenie, bo też jest bardzo często tak, że no nawet zaawansowani zawodnicy, jak patrzą na swoje filmy treningowe, no to sobie myślą, no to, to i to można by sobie poprawić, nawet jeżeli mają technikę elegancko opisaną, przepraszam, elegancko opanowaną, no to mogą załóżmy stwierdzić, że to powtórzenie było jednak trochę za ciężkie. Mi się wydawało, że jest lżejsze, ale tutaj prędkość sztangi jest tak niska, że to jednak było trochę za blisko upadku, więc w następnym tygodniu sobie trochę zluzuję. Także to jest też pewien rodzaj wystawienia się na próbę, co daje nam odpowiednią informację, w jakim momencie jesteśmy w tej chwili i co musimy zrobić, żeby ruszyć się do przodu. Dlatego sami widzicie, że już na takich podstawowych założeniach treningowych, jakimi są no, po prostu powtarzanie ruchów i doskonalenie wzorca, co jest naprawdę absolutną, absolutną podstawą, to się uczy osoby początkujące, to już w tej chwili jesteśmy w stanie mniej więcej powiedzieć, co zrobić, żeby rozwiązać jakiś konkretny problem, na przykład nauczyć się jakiejś konkretnej, prostej umiejętności. No i tak, przykładowo, teraz sobie wymyślę coś, to będzie banał na bank, możecie się śmiać, ale przykładowo wymyślimy sobie taką sytuację, że jesteś sprzedawcą w sklepie i O, to będzie dobry przykład. Sprzedawca w McDonaldzie. To wbrew pozorom nie jest łatwa sprawa, nie? Bo przyjmujesz zamówienie, ktoś zamawia ci załóżmy 3 cheeseburgery, małą kolę i frytki. Ty to musisz zapamiętać, wbijasz na kasie, cyk, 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 to było to zamówienie, zapamiętujesz to i czekasz, aż ktoś ci z kuchni wyda to zamówienie, ale nie czekasz dalej. Przyjmujesz kolejnego klienta, znowu odbierasz od niego zamówienie, wklepujesz na kasie, to wyskakuje gościowi na kuchni, on to musi przygotować i ty dalej przyjmujesz kolejnych klientów, kolejnych, kolejnych i tak czasami się zdarza, że masz kilku, bądź też jeżeli jesteś naprawdę zajebisty w tym, co robisz, to kilkanaście osób musisz zapamiętać, co kto zamawiał, żeby mu to wydać. Oczywiście w tej chwili są te numerki i tak dalej, troszeczkę bardziej jest to wszystko usprawnione, no ale za moich czasów faktycznie problem był, bo trzeba było zapamiętać kilka zamówień z rzędu, przygotować je właściwie i wydać odpowiedniej osobie, żeby nie było żadnych pomyłek i to usprawniało pracę, po prostu sprawiało, że jest to robione szybciej. A jeszcze w międzyczasie trzeba było umyć blat i wstawić frytki do smażenia. No i teraz tak. Zazwyczaj taki pracownik po prostu wpada w rytm pracy, rzuca się go na głęboką wodę i albo sobie poradzi, albo sobie nie poradzi, nie? No i dla firmy jest to akurat wygodne, że nie musi robić takiego jakiegoś długiego cyklu szkoleniowego dla sprzedawców w McDonaldzie, nie? Bo komu się to opłaca. Ale teoretycznie, zakładając, że można by kogoś takiego wyszkolić, no to można wprowadzić jakieś konkretne kroki, na przykład jakąś bardzo prostą periodyzację, że na przykład na początek robisz sobie dwa zamówienia, czekasz, aż to będzie przygotowane, żeby się nie pomylić, wydajesz dwóm gościom. Potem dopiero przyjmujesz trzeciego i czwartego. I tak załóżmy po kilku dniach już bierzesz trzy naraz zamówienia. Przygotowujesz sobie, zapamiętujesz wszystko elegancko, wydajesz te trzy zamówienia, potem dopiero przyjmujesz czwartego, piątego, szóstego i tak dalej, aż dojdziesz do jakichś takich absurdalnych wyników, że jesteś w stanie kilkanaście osób naraz zapamiętać, jak jest wielki tłok. Bo takie sytuacje też się zdarzały. No, pamiętam, że jeden z kierowników, w Maku, w którym pracowałem jeszcze za dzieciaka, no za gówniarza takiego, nie wiem, 20-letniego, to potrafił 17 osób naraz zapamiętać, złożyć wszystkie zamówienia, bardzo szybko wydać i było wszystko elegancko, nie? Także szacun.
Mimo że no, obsługiwał kasę na maku, tak? Ale teraz można to przerzucić na trochę większe rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Nawet na jakieś takich swoich, nawet jeżeli chodzi o obowiązki domowe, czy na jakieś takie rzeczy, jeżeli załóżmy próbujesz rozkręcić swój własny biznes, nie? Na początku starasz się robić to dorywczo, tak, w weekendy, potem poświęcasz poza weekendami jeszcze jakieś 1 albo 2 dni w tygodniu po właściwej robocie. Potem jak już jesteś na tyle wprawiony, że jesteś w stanie to robić codziennie, załóżmy godzinę dziennie po pracy i jeszcze w weekendy, no to wtedy, jeżeli ten biznes ci generuje na tyle dużo przychodów, to możesz się zacząć zastanawiać, czy w ogóle nie zrezygnować z etatu i czy nie przejść na własną działalność, tak? Także to jest wszystko takie stopniowe stawianie kroków, raz po raz, powolne wdrażanie się, ale najważniejsze jest w tym, żeby to w ogóle robić. Bo jeżeli czegoś nie będziesz robił, to tego nie zrobisz. To jest banał, ja wiem, ale wiele osób na przykład się przygotowuje strasznie długo. Fakt, że w treningu siłowym ważne jest przygotowanie, ważne jest jakieś tam ogarnięcie merytoryczne na początku, poszukanie jakichś źródeł czy coś, ale to jest tylko chwila, żeby podjąć jakieś działania. Lepiej jest naprawdę iść po prostu na tą siłownię, gdzieś tam z tyłu głowy mieć, że dzisiaj sobie obejrzę jeden film instruktażowy i nauczę się jakiegoś ćwiczenia i tak robisz codziennie, no to po jakimś czasie nauczysz się już mnóstwo tych ćwiczeń, a potem zaczniesz sobie czytać, załóżmy, na temat programowania treningowego i zaczniesz uczyć się programowania treningowego, ułożysz sobie już właściwy trening, ale poprzedni czas, który spędziłeś na siłowni, bawiąc się różnymi ćwiczeniami, tak, wiadomo, żeby za specjalnie się też nie zajechać, tylko chodzi o to, żeby ogarnąć własną jakąś prawidłową technikę, to on nie jest zmarnowany. Ten czas nie jest zmarnowany, bo masz już jakieś takie podstawowe podwaliny pod to, co będziesz robił dalej. Potem już sobie rozpisujesz własny, jakiś prymitywny, bardzo prosty plan. I to jest ważne, żeby nie kombinować od razu, żeby nie wrzucać wszystkiego. Skupiasz się na podstawach. Tak jak to mówiłem w odcinku o priorytetach, jeśli chodzi o trening siłowy. Skupiasz się na podstawach, robisz sobie najprostszy plan, jaki ci przyjdzie do głowy i przez kilka tygodni go sobie szlifujesz i patrzysz, co się będzie działo, patrzysz, czy czegoś ci nie będzie trzeba, czy gdzieś jakaś partia mięśniowa, załóżmy, nie wysiada.
W międzyczasie masz możliwość ogarnąć sobie inne rzeczy, inne źródła wiedzy, zweryfikować je, bo to jest wszystko taki dosyć długotrwały proces. I w momencie, jeżeli mamy jednak dużo czasu na to, jeżeli na przykład mikrocykl treningowy, takiego bardzo prostego treningu będzie trwał nawet 8 tygodni, to policzcie sobie, jak załóżmy te pół godziny dziennie poświęcicie na edukację, ile jesteście w stanie z tego wyciągnąć. Potem sobie robicie podsumowanie i po 8 tygodniach wchodzi jakiś bardziej skomplikowany plan, który jest pod Was dostosowany. Oczywiście jest też problem z tym, że gdzie szukać tych źródeł i tak dalej, ale o tym nagram kiedy indziej. Też mniej więcej dawałem Wam wskazówki co do tego w odcinku na temat trenerów personalnych, czyli krótko mówiąc, jak nie trafić na złego trenera, czyli krótko mówiąc, iść do dobrych. No i tak to się, krótko mówiąc, kręci. Wszystko powoli, etapami. Ogarniasz technikę, okej, spoko. Może jakichś efektów nie masz, zaczynasz ogarniać periodyzację, wsadzasz jakieś fajne ćwiczenia, które ci dobrze wychodzą. Na początku robisz fajne efekty, potem zaczynasz się rozwijać, myśleć dalej. Wchodzisz na bardziej skomplikowane ćwiczenia, bardziej skomplikowaną periodyzację. Może czegoś ci brakuje, może masz coś do naprawienia. Gdzieś tam sobie uzbierasz trochę kasy, pójdziesz do fizjoterapeuty, gdzieś tam wykupisz sobie jakieś konsultacje z trenerem, który jest jakiś w miarę ogarnięty. Też w międzyczasie masz coraz więcej wiedzy, jesteś w stanie sam zweryfikować tych trenerów. Nabierasz trochę takiej ogłady oraz, jak to się teraz pięknie mówi, to jest słowo klucz, pokory, tak, pokora w sporcie. Szkoda, że najwięcej o tej pokorze mówią ludzie, którzy jak przyjdzie co do czego, to pierwsi są do szczekania w komentarzach. No ale też nie zawsze tak jest. Przepraszam. Ale krótko mówiąc, etapami takimi Cyklami treningowymi dochodzimy powoli do jakiejś tam perfekcji, do jakichś tam kolejnych wyników. I jeszcze jedna ważna rzecz jest taka, <clears throat> że sam trening, nawet fizyczny, zwykły fizyczny trening, trochę tak jakby na swoim własnym przykładzie mogę powiedzieć, że motywuje do tego, żeby zadbać o własne zdrowie. Że jak coś nas boli, coś nas strzyka, no to nie siedzimy dupą na fotelu i w myśl tego takiego mema, że panie doktorze, tu mnie boli, to proszę tak nie bole, nie, tu mnie boli, jak tak robię, to proszę tak nie robić. No to nie, że unikamy jakichś tam bolesnych rzeczy, tylko staramy się rozwiązać konkretny problem, bo wiemy, że nam to przeszkodzi że taka kontuzja nam przeszkodzi w naszych własnych treningach, że to nas limituje, uniemożliwia jakieś zyskiwanie dalszego progresu. Jeżeli się napierdalają barki, no to musisz coś z tym zrobić, bo inaczej nie zrobisz progresu w ławie albo w podciąganiu, bo tak też bywa. Także <clears throat> to jest piękne, <clears throat> że sama chęć tego trenowania, takie troszeczkę uzależnienie od tego, że chodzisz regularnie na siłownię, pozwala nam myśleć troszeczkę o naszym ciele jak o narzędziu, które jak się zepsuje, trzeba je naprawić. Taki człowiek, który nie trenuje, ma w dupie, ma wyjebane. Boli go kolano, to chuj, no boli. Ale on sobie jakoś poradzi. Pójdzie z tym bolącym kolanem do sklepu, pójdzie na zmianę w pracy, gdzie załóżmy, nie wiem, siedzi przy biurku. Co mu to kolano przeszkadza? Ale z czasem to kolano może spowodować kolejne urazy i kolejne jakieś dysproporcje i w końcu, kiedy już mamy swoje lata, budzimy się z ręką w nocniku jak taki zwykły stary dziad. Dlatego też mnóstwo, naprawdę mnóstwo osób, które nagrywa na YouTubie czy tam na Spotify'u materiały na temat rozwoju biznesu, czy tam osiągania jakichś efektów własnego sukcesu w życiu, to zawsze podkreśla rolę treningu w życiu, rolę aktywności fizycznej, ponieważ to jest po prostu zdrowe. A jeżeli nie jesteśmy w stanie wykonywać coś, co gwarantuje nam zdrowie, no to trzeba zrobić tak, żebyśmy mogli to zrobić. Dlatego idziemy do tego fizjo, idziemy do tego lekarza, zrobimy sobie jakieś prześwietlenie, robimy sobie jakieś MRI i się naprawiamy.
I to również można <clears throat> przełożyć na inne sprawy, tak? Jeżeli nam coś nie idzie w interesach, coś kuleje, no to trzeba zdiagnozować problem, co tam jest nie tak, może trzeba zweryfikować rynek. Ja akurat nie jestem biznesmenem, więc nie powiem wam dokładnie, o co chodzi, ale jestem pewien, że w większości dziedzinach życia jesteśmy w stanie przełożyć te najprostsze metody treningowe na to, aby się rozwijać w każdej dziedzinie. I to jest bardzo proste, bo zawężając sobie nasze życie do takich prostych zasad, jakim jest trening siłowy, to jesteśmy w stanie dopiero przejrzeć na oczy i zobaczyć, jakie to jest proste. Jakie to jest proste, żeby w czymkolwiek progresować. Chcesz napisać książkę, zacznij pisać krótkie opowiadania, potem dłuższe, potem napisz jakąś nowelę, potem sobie napisz jakąś krótką powieść, a potem sobie zrób dopiero epopeję na miarę Władcy Pierścieni. I to jest wszystko to. <clears throat> I teraz na koniec wam powiem tylko jedną rzecz o wielu osobach, które uważają, że trening, trenowanie na siłowni, robienie kanapek sobie, czy tam, nie wiem, ryża z kurczakiem jest takie mega ciężkie, że to są wyrzeczenia, że rezygnują z życia i tak dalej. Prawda jest taka, żeby osiągnąć cokolwiek w ogóle trzeba zrezygnować z innych rzeczy. Niektórzy, żeby osiągnąć naprawdę bardzo dużo, muszą rezygnować z całego swojego życia. I jeżeli ktoś ci mówi, że chodzi 3 razy na siłownię i że on jest jakimś męczennikiem, to to jest pizda, nie męczennik. Moim zdaniem, prywatnym. Nie chcę nikogo urazić. Chcę jedynie, żeby osoby, które zachłysnęły się tym całym fit pierdoleniem, przejrzały na oczy i zobaczyły, że to jest tylko dla nas taka malutka, takie malutkie laboratorium, w którym możemy sobie eksperymentować z własnymi możliwościami. I to fajnie na to spojrzeć w ten sposób, że przychodzimy do tej naszej siłowni, zamknięci w czterech ścianach, możemy sprawdzić, co na nas działa, co na nas nie działa, jak reagujemy fizycznie i psychicznie na jakieś przeciwności, jak reagujemy na przykład na jakieś mega ciężkie ćwiczenie, którego kurwa nienawidzisz. Plujesz po prostu na zdjęcie swojego trenera, jak ci je przepisze. Ale załóżmy po 6 tygodniach już jest twoim ulubionym ćwiczeniem, bo przełamałeś się. Bo już wiesz, że to jebane jedno małe ćwiczenie sprawia ci przyjemność nie dlatego, że nagle się okazało fajne, tylko dlatego, że zrobiłeś w nim progres, że się go nauczyłeś, że pokonałeś jakiegoś kolejnego swojego demona.
I tego wam wszystkim życzę, pokonywania tych małych skurwysynów, deptania ich, plucia im w mordy i żebyście rośli wielcy i silni na każdej płaszczyźnie swojego życia. To wszystko. Na razie.